trzystu pięćdziesięciu siedmiu delegatów z dwudziestu czterech izb adwokackich wzięło udział w jedenastym Krajowym Zjeździe Adwokatury w katowickim Spodku. Uczestnicy zjazdu debatowali między innymi na tematy obecnie nurtujące ich środowisko.
Największy problem to stale rosnąca, gwałtownie piramidalnie liczba adwokatów. Przybywa ich w granicach dwudziestu do trzydziestu procent rocznie. To bardzo dużo. To bardzo dużo. W konsekwencji grozi nam pauperyzacja, w konsekwencji y, jesteśmy też zagrożeni reklamą niestandardową, reklamą, która jest u nas niedopuszczalna. Myślę, że w konsekwencji też musimy walczyć o to, aby zachować standardy etyczne. Te wszystkie problemy się na siebie nawzajem nakładają. Produkujemy hurtowo magistrów prawa i nasze władze, Ministerstwo Sprawiedliwości i rząd nie ma żadnego pomysłu na młodych ludzi, prawników także. Co zrobić? Nie ma dla nich miejsca w urzędach, nie ma miejsca dla nich w sądach, w prokuraturze. Szuka się dla nich miejsca w samorządach adwokackim czy też notarialnym. I myślę, że stąd też ten problem licznych kadr, które do nas napływają. W samej Izbie Katowickiej mamy pięćset aplikantów adwokackich, pięćset aplikantów, którzy będą adwokatami już wkrótce. Jest to liczba przerażająca i pytanie, czy rynek pracy jest w stanie przyjąć tyle osób.
Problemów jest bardzo wiele. Problem nowej adwokatury, wielu jej członków, kwestia integracji tych ludzi, szkoleń zawodowych. To są podstawowe problemy.
Mówimy też w tle o tym, co dzieje się w Polsce. Mówimy w tle o tej sytuacji politycznej, która jest u nas i o tym, czy, czy te standardy życia politycznego, które dotykają nas wszystkich, są właściwe, czy chcemy żyć w takim kraju, kiedy yy, debata publiczna odbywa się na, na żenującym poziomie i to zarówno pod kątem merytorycznym, jak i, jak, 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 jak i formalnym.
Największym problemem jest adaptacja nowych adwokatów do naszego środowiska. Chodzi o to, żeby młodzi adwokaci spełniali te parametry, te wysokie standardy, które zawsze spełniała adwokatura. I temu służą szkolenia, doskonalenie zawodowe i to jest chyba największy nasz problem.
Wychodzimy z pomysłem marketingu, promocji adwokatury jako instytucji, a nie jako y, promocji poszczególnych adwokatów. Wychodzimy z pomysłem poszukiwania, szko- poszukiwania nowych, nowych kierunków szkoleń adwokatów, doskonalenia, doskonalenia się tak, abyśmy odpowiadali na potrzeby dzisiejszych czasów, tak abyśmy ludziom mogli pomagać coraz lepiej.
Podczas zjazdu odbyły się wybory na prezesa Naczelnej Rady Adwokackiej, które wygrał Andrzej Zwara. Jacek Ziobrowski ponownie został wybrany prezesem Wyższego Sądu Dyscyplinarnego. Na przewodniczącego Wyższej Komisji Rewizyjnej wybrano Sławomira Ciemnego.